I want you to go to Budapest.
I want to go to Poland. I want to go to Poland. I want to go. I want to.
Wygląda dziś część cmentarza komunalnego w Ełku.
I want to go.
Policjanci poszukują sprawców dewastacji ełckiej nekropolii.
I want.
Zgłoszenie wpłynęło do Straży Miejskiej dziś, kilka minut po 6 rano. Ci powiadomili policję. Wstępne ustalenia wskazują na zniszczenie ponad 100 nagrobków, informuje Agata Kulikowska, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Ełku. Na miejscu pracował także pies tropiący, dodaje.
Policjanci teraz pracują zarówno na miejscu zdarzenia, jak i przeprowadzają takie czynności operacyjne. Zabezpieczamy ślady, będziemy zabezpieczać monitoring. Pracuje również policjant z psem służbowym. Także trwają teraz czynności po to, żeby ustalić, kto dopuścił się tego czynu. W tej chwili nie są jeszcze znane dokładne straty, także będziemy ustalać te straty i prowadzić dalsze czynności.
To pierwszy na tak dużą skalę akt dewastacji ełckiego cmentarza. Na miejscu pracownicy Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych w Ełku od rana sprzątają zniszczenia. Jak zapewnia Michał Wenda, prezes Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych, które zarządza tutejszymi nekropoliami, na jej terenie są dwie kamery. Jednak cmentarz nie jest zamykany na noc.
Cmentarz jest to dobro wspólne, dobro, z którego korzystają ludzie zarówno dzień, jak i w nocy. Są ludzie, którzy nie boją się przez cmentarz przechodzić o różnej porze do swoich zmarłych jeszcze zaglądają. Zamykane na noc zawsze są bramy. Furtki są zawsze otwarte.
Na miejscu pojawił się także biskup diecezji ełckiej ksiądz Jerzy Mazur. W rozmowie z reporterką Radia 5 przyznał, że obejmie modlitwą sprawców, jak i zmarłych, których groby zostały zniszczone.
To, co się wydarzyło, to jest język nienawiści tych ludzi, którzy to uczynili. Dlaczego to uczynili? Myślę, że jedynie kto słucha ojca kłamstwa, szatana, może dopuszczać się do takich czynów. Dlatego modlę się za tych, którzy to uczynili. Ogarnię modlitwą tych, którzy doświadczyli tego wandalizmu, bo to ich groby ich zmarłych i najbliższych zostały zdewastowane.
Od samego rana zniszczenia i bałagan próbują posprzątać mieszkańcy. Ci, z którymi rozmawialiśmy, przyznali, że o zniszczeniu cmentarza dowiedzieli się z wiadomości Radia 5. To czyste barbarzyństwo, mówią.
Po prostu jest straszne zło, jest taka walka z dobrem, z Kościołem, ze wszystkim, nie wiem. Po prostu mam takie straszne mieszane uczucia, że jest takie zło i w takim miejscu, gdzie człowiek powinien w spokoju spoczywać, prawda? I tu też nie ma. I po święcie zmarłych, i po dniu zadusznym. Także naprawdę to jest bardzo duża refleksja dla nas wszystkich.
Wariactwo jakieś, no. Na pewno może ci, co Jakaś sekta diabelska, więcej nic. No, strasznie pobite są. Do przesady, żeby tam kurcza to, a to walili, bili wszystkim płytkami żelaznymi, tym, zniczami.
No bo dosyć dużo ma pan tutaj uszkodzenia. No.
No tak tu i tam róg odbili. To jeszcze gorzej tutaj, wcale powywalane, tamto prawdopodobnie coś okropnego. No. Tak wygląda, że to ostatni pomnik był, bo stamtąd musieli iść, bo płytę odniosłem, tamto brali i rzucali po kolei i bili, no czymś ciężkim, dlatego to tak się podbijało.
U mnie to Sodoma z Gomorą zrobiona była. Sodoma z Gomorą. Pobite tu dziecko zapaliła znicze, pobite i stąd pobity znicz. Co ja mam mówić? Się napracowałam, bo strasznie było. Tyle gruzu było, że dwa wiadra wyniosłam.
To od której pani dzisiaj tutaj jest na cmentarzu? Jak długo już?
Od godziny.
I sama pani wszystko musiała powynosić.
No sama powinosić, pomnik poczyścić, bo na całym pomniku był, ten gruz był na pomniku.
Za dewastację miejsca pochówku sprawcom grozi do 2 lat więzienia, a za zniszczenie mienia do 5 lat pozbawienia wolności. Prezydent Ełku wyznaczył 10 tysięcy złotych nagrody osobie, która pomoże ustalić sprawców.
Postanowiłem wyznaczyć nagrodę 10 tysięcy złotych za wskazanie sprawców tego czynu. Chcielibyśmy przeznaczyć tę nagrodę dla osób, które informacje w skuteczny sposób przyczynią się do wykrycia sprawców.
Policjanci przeprowadzili oględziny ponad 100 zniszczonych nagrobków i były to zarówno powrywane krzyże, jak takie pęknięcia płyt nagrobnych czy tablic pamiątkowych. Teraz na bieżąco analizujemy każdą, nawet najdrobniejszą informację po to, żeby ustalić i zatrzymać sprawców tego czynu.
Brak szacunku dla zmarłych i brak szacunku dla tego miejsca w ogóle. Ale brak szacunku dla człowieka i swoje człowieczeństwo gdzie?
Myślę, że osoby, które tego się dopuściły, byłyby ujawnione. Najlepiej, żeby mogły w jakiś sposób odrobić to. Żeby na przykład kopali groby. Taka kara. Myślę, że byłaby najwłaściwsza, żeby poczuli. Jacyś osiłkowie musieli być. Jakby inaczej spożytkowali swoje siły.
Ale...
Dla mnie to przez głowę nie przechodzi, naprawdę. Co to są za ludzie i jak tak można? Nie szanować zmarłych i imprezy jakieś urządzać, niszczyć to wszystko. Nie wiem, nie.
Poprzewracane i połamane krzyże, uszkodzone płyty nagrobne i tablice pamiątkowe, przewalone ławki i donice, pobite znicze. Wandale zaznaczyli swoją obecność na setkach mogił.
Tam od torów to są masakra. Połamane w ogóle wszystkie tablice, całe pomniki są zdemolowane.
Najbardziej ucierpiała najstarsza część nekropolii. W sumie zrujnowane zostały groby na obszarze prawie pół hektara.
W tej chwili my przeprowadziliśmy oględziny ponad 100 nagrobków. Zniszczeniu tutaj uległy zarówno krzyże, płyty nagrobne, ale też takie zniszczenia jak kwiaty, pobite znicze. Także nie są jeszcze dokładnie znane straty. Policjanci cały czas tutaj pracują na miejscu zdarzenia i ustalamy.
Zniszczenia są ogromne, trwa ich dokumentowanie, każdy grób jest fotografowany. Tropów mają też szukać policyjne psy.
Tu, gdzie stoimy, ta brama jest monitorowana, tu na kaplicy kanoników jest jedna z kamer i myślę, że może będzie pomocna policji w ustaleniu sprawców.
Prezydent Ełku za pomoc w ich schwytaniu wyznaczył 10 tysięcy złotych nagrody.
Trzeba mówić w kategoriach sprawców, nie kilku, a nawet kilkunastu, którzy dokonali barbarzyństwa i profanacji grobów bliskich, bo zostały podrzucane tablice nagrobkowe, krzyże, inne elementy. Ja większego spustoszenia nie widziałem.
Zniszczoną nekropolię odwiedził biskup ełcki Jerzy Mazur. Po obejrzeniu skali zniszczeń zdecydował, że 18 listopada będzie w diecezji dniem pokuty.
Tu widzimy pewne piekło nienawiści, które się wydarzyło. I dlatego jedynie miłością, miłosierdziem to piekło nienawiści można wysadzić w powietrze. Dlatego zachęcam wszystkich do modlitwy.
Za znieważenie miejsca pochówku kodeks karny przewiduje karę do 2 lat pozbawienia wolności. Za zniszczenie mienia grozi do 5 lat więzienia.
Też duży wydatek, żeby teraz to wszystko naprawić, to ten pomnik się nie nadaje przecież do ponownego postawienia. Trzeba będzie budować coś nowego.
Trust no one, Jim.
Naszym obowiązkiem jest uhonorowanie tych, którzy zasłużyli się dla Polski.
Especially not in the main street.
Mundurowej. Między innymi w tym roku dzięki zeszłorocznej akcji odbył się pogrzeb majora Zygmunta Szendzielarza.
I want you to go to Budapest.
I want to go to Poland.
Nasze miasto, nazwa przyjęta, krótko się pisze, długo się pamięta, bo żyjemy tu, choć droga kręta.